Zachwyć się nową jakością smaku z piekarnikiem A E G B C E pięćset pięćdziesiąt sześć trzysta pięćdziesiąt B. Klasyczny, elegancki design sprawi, że każde wnętrze nabierze charakteru. Piekarnik został zaprojektowany z najwyższej jakości materiałów, co znacznie wpływa na poziom pieczenia. Czytelny, intuicyjny wyświetlacz z dotykowym panelem zapewnia dokładną kontrolę nad procesem pieczenia. Możesz uruchomić zegar odmierzający czas gotowania za pomocą przycisku Start-Stop na wyświetlaczu L C D. Urządzenie posiada termosondę Food Sensor, która sprawia, że masz większą kontrolę nad gotowaniem. Kiedy Twoja potrawa będzie gotowa, termosonda zasygnalizuje koniec pieczenia i wyłączy piekarnik. Nie musisz już co chwilę zaglądać do wnętrza rozgrzanego piekarnika i sprawdzać poziom dopieczenia. Dzięki funkcji Hot Air w komorze pieczenia zawsze jest zapewniony równomierny obieg gorącego powietrza. Zyskujesz szybsze nagrzewanie piekarnika, a temperatura pieczenia może być zmniejszona nawet o dwadzieścia procent. Dodatkową opcją jest SteamBake, której wybór powoduje dodanie pary na początku pieczenia. Para spowoduje, że zyskasz chrupiącą skórkę i miękki, puszysty środek. Po zakończonym pieczeniu możesz skorzystać z samoczynnego systemu czyszczenia katalitycznego piekarnika, dzięki czemu piekarnik będzie idealnie czysty. Powłoka na ściankach komory poprzez aktywowanie ciepłem rozrzedza tłuszcz, a piekarnik go spala. Łatwo, bez problemu i bez nielubianego szorowania. Piekarnik A E G B C E pięćset pięćdziesiąt sześć trzysta pięćdziesiąt B. Jakość i smak idą w parze.